W trzech dniach. Najpierw stoczył z Łodzianami pucharowe zwycięskie spotkanie, a w sobotę zmierzył się w meczu ligowym. Trzecia minuta meczu. Strojek trafia w poprzeczkę. Dla niektórych była to zapowiedź wielkich emocji. Ale skończyło się na zapowiedzi. Dziewiąta minuta spotkania. Po akcji Waliczka strzela Wraga, który najczęściej próbował zaskoczyć bramkarza gospodarzy Jojkę. Biała niewidoczna piłka, którą grano w pierwszej połowie, utrudniała obserwację najbardziej wytrwałym i odpornym na zimno kibicom. Panie sędzio, przepraszam, czemu tą śliczną czerwoną piłeczką nie graliście pierwszej połowy?
Dlatego, że nie mieliśmy dostarczonej tej piłki. Dopiero zażądałem i jest piłka.
A więc teraz będziemy mieli łatwość w obserwowaniu akcji.
Tak, oczywiście, panie redaktorze.
Myślę, że piłkarze częściej będą mogli celnie strzelać. To życzenie nie spełniło się. Celnych strzałów było niewiele, a takich sytuacji jak ta pod bramką łódzkiego Widzewa także mało. Szybka kontra łódzkiego zespołu, Waliczek, zagranie do Wragi i ten po raz kolejny próbuje zmusić do kapitulacji bramkarza katowickiego GKS. Łodzianie bez Myślińskiego, który w środę w meczu pucharowym z GKS-em Katowice usunięty został z boiska. GKS z Lesiakiem i Kubisztalem na ławce rezerwowych. Trener Michajłow w tych zimowych warunkach postawił na lekkich i zwrotnych piłkarzy jak Walczak, Strojek czy Schlesinger. Mało było szybkich, dynamicznych, efektownych akcji. Sporo fauli, zagrań przypadkowych, ale płyta boiska zmarznięta, twarda. Trudno się dziwić, że grano w ten sposób. Przez cały czas rezultat bezbramkowy. Zbliża się 79. minuta spotkania. Strojka i ten zdobywa jedną, jedyną bramkę w tym spotkaniu. A więc GKS Katowice wygrywa z Łodzianami 1-0.